Cześć, tu Łukasz Kosuniak i dziś opowiem Ci o tym, jak umawiać spotkania handlowe przy pomocy webinarów. Zaczniemy od tego, co warto zrobić, żeby w ogóle uczestnicy webinarów chcieli się spotkać z handlowcami po webinarze, a potem przejdziemy do narzędzi, które sprawią, że cały ten proces będzie prosty, łatwy i co ważne, skuteczny.
Zanim przejdziemy do omawiania narzędzi, dzięki którym możesz wygenerować spotkania na bazie webinarów, warto jest powiedzieć o warunkach, czyli o tym, co musi się wydarzyć, żeby w ogóle klienci, uczestnicy webinaru chcieli spotkać się z naszym handlowcem. Po pierwsze, ważne jest to, żeby handlowiec brał udział w tym webinarze. Najlepiej, żebyśmy promowali go jako prowadzącego albo współprowadzącego. Na przykład w ramach promocji webinaru pokazali oczywiście jego zdjęcie. Idealnie byłoby, gdyby był w stanie nagrać jakieś krótkie wideo zapraszające. Oczywiście te dane też powinny znaleźć się na stronie rejestracyjnej. Drugi etap już podczas webinaru. Wspomniałem już, że warto, aby handlowiec prowadził albo jeżeli nie jest w stanie zrobić tego merytorycznie, to chociażby moderował takie spotkanie. Dzięki temu uczestnicy tego webinaru niejako opatrują się, czyli poznają tę osobę. Potem nie ma już takiej bariery, że nie znam tego człowieka, z którym ktoś chce mnie umówić. Drugi element to jest wprowadzanie interakcji, pytań i ankiet. To jest bardzo ważne dlatego, żebyśmy zmienili ten tryb naszych uczestników z takiego biernego słuchacza na osobę, która aktywnie działa, coś robi, klika, bo jeżeli później poprosimy ich o kliknięcie w ten guzik umów spotkanie, to już dla nich to nie będzie żadna bariera, żaden szok. No i oczywiście bardzo ważne jest to, żeby podczas takiego webinaru pokazać prowadzących, szczególnie tą osobę, z którą będziemy umawiali spotkanie, jako osobę kompetentną, czyli ten webinar po prostu musi być bardzo mocny merytorycznie. Kolejny element to jest pewien pomysł na to spotkanie handlowe, bo chodzi o to, żeby uniknąć takiej sytuacji, kiedy uczestnik słucha webinaru, nawet podoba mu się to, co słyszy i nagle dostaje taki ni stąd, ni zowąd pomysł, a teraz umów się na spotkanie z handlowcem. To jest szok mentalny i wiele osób po prostu tego nie zrobi. Natomiast takie spotkanie może być przygotowane w taki sposób, żeby to było skonkretyzowanie tego, o czym mówimy na webinarze. Czyli jeżeli na przykład podczas webinaru omawiamy jakieś problemy czy zagadnienia, to możemy to spotkanie przygotować tak, żeby uczestnicy wiedzieli, że tam już indywidualnie dowiedzą się, jak te problemy mogą być rozwiązane na przykład w ich firmie. Do tego może posłużyć jakaś checklista, jakaś analiza, jakiś kalkulator, wyliczenia i tak dalej. Chodzi o to, żeby to spotkanie było naturalnym następstwem tego, co się dzieje podczas webinaru. Wtedy łatwiej będzie zachęcić naszych uczestników na umówienie tego indywidualnego spotkania. I potem przechodzimy już do tych elementów technicznych, które za chwilę Wam zademonstruję już na konkretnym narzędziu, ale omówię je bardzo szybko. Guzik Call to action, czyli to ten guzik, który pojawi się podczas webinaru, jeżeli ktoś w niego kliknie, to zostanie przeniesiony do miejsca, w którym można umówić nasze spotkanie. To może być na przykład aplikacja Calendly, Microsoft Bookings czy HubSpot Meetings, z którego ja na przykład korzystam. Bardzo ważne też jest to, żeby wykorzystać możliwość pojawienia się takiej strony po webinarze. My pokażemy to na GetResponse, na tej stronie mogą być dodatkowe materiały, w tym oczywiście link do spotkania. Podobnie też w działaniach follow-up, czyli chociażby w mailingu, który wysyłamy do uczestników, gdzie możemy przekazać dodatkowe materiały, ale oczywiście też powinniśmy umieścić tam właśnie ten link do umówienia spotkania. Podobnie też, jeżeli przerobimy sobie nasz webinar na żywo na webinar na żądanie, w GetResponse jest taka możliwość, dzieje się to bardzo szybko, to również te wszystkie elementy, które były dostępne, których korzystaliśmy podczas webinaru na żywo, czyli guzik Call to Action, strona, która pojawia się po zakończeniu webinaru z linkami i te wszystkie działania follow-up również powinniśmy wykorzystać. A teraz pokażę Ci, jak to zrobić konkretnie w narzędziu GetResponse. Zaczniemy od stworzenia webinaru i ja, ponieważ korzystam z GetResponse, to wszystkie te elementy, które Wam będę pokazywał, właśnie będę demonstrował na przykładzie narzędzia GetResponse. Ci z Was, którzy oglądali poprzednie odcinki, pewnie zauważyli taki odcinek o lejkach marketingowych i wykorzystaniu webinarów w tych lejkach, dlatego ja dziś nie będę omawiał szczegółowo tego lejka, pokażę Wam tylko, gdzie są pewne elementy i zaproszę do obejrzenia tamtego odcinka, żebyście zobaczyli, jak te lejki można tworzyć. Ale my tworzymy sobie lejek marketingowy i najlepiej, jeżeli zrobimy to w formie kampanii, stwórz kampanię i zobaczcie za chwilę, że mamy tutaj do wyboru lejek bezpłatnego, czyli darmowego webinaru. I taki właśnie webinar sobie stworzymy. Tak wygląda początek lejka, początek pracy na lejku. I tutaj są właśnie te elementy, o których Wam mówiłem. Pierwszy element, czyli strona zapisu. Już na tej stronie zapisu warto jest umieścić informację o tym, kto będzie prowadził ten webinar i oczywiście o tym, co będzie jego tematem, ale ten prowadzący jest tutaj bardzo ważny. Potem możemy wysłać zaproszenie. Jeżeli mamy swoją bazę, to oczywiście będziemy to mogli zrobić. Następnie kolejny bardzo ważny element to jest ta strona z podziękowaniem, czyli ta strona, która pojawi się w momencie, kiedy uczestnik wyjdzie z webinaru, opuści webinar. Tam znowu możemy umieścić te elementy, które będziemy chcieli promować. Nam chodzi tak naprawdę najbardziej o ten guzik Call to action, czyli ten guzik, który ktoś może sobie kliknąć i umówić spotkanie z naszym handlowcem. W momencie, kiedy tworzyłem lejek pod ten webinar, samo wydarzenie webinarowe też zostało stworzone. Więc to, co potrzebuję zrobić, to dołączyć do tego wydarzenia jako prezenter i ustawić właśnie ten guzik Call to Action.
Dołączamy. Jesteśmy w trybie przygotowania spotkania. Zwróćcie uwagę, żeby w momencie, kiedy dołączacie do spotkania na kilka dni przed jego rozpoczęciem, nie uruchomić tego spotkania, ponieważ osoby, które są na przykład zarejestrowane, dostaną o tym powiadomienie. Więc jesteśmy w trybie przygotowania spotkania. To jest też coś, co bardzo mi się w GetResponse podoba. I teraz przechodzimy do stworzenia tego guzika Call to Action. On jest tutaj po lewej stronie. Wybieramy sobie Call to Action i możemy go skustomizować, możemy ustawić pewne elementy. Zacznijmy od jakiejś kolorystyki. Ja zazwyczaj korzystam z takiego koloru niebieskiego i wpisujemy oczywiście tekst tej akcji. Umów spotkanie, treść przycisku, umawiam. No i oczywiście teraz musimy wstawić adres ze strony, do której będziemy prowadzić w tym naszym call to action. Ja wklejam link do mojego spotkania w aplikacji HubSpot. Za chwilę zobaczycie, jak to wygląda i tworzę ten guzik call to action. I tak on właśnie wygląda. Jak widzicie, on się pojawia na górze w momencie, kiedy ja sobie to ustawię. Ja mogę ten guzik jeszcze konfigurować, to znaczy na przykład, widzicie, mogę go wyświetlać cały czas albo przez jakiś konkretny moment, na przykład 5 minut. I wtedy, kiedy go uruchomię, to mogę w każdej chwili go tutaj wkleić. Jak widzicie, tu też jest czas, jaki jest odmierzany. No i oczywiście, gdyby to było realne spotkanie, to tutaj pojawi się też ilość osób, które konwertują. Ja mogę Wam powiedzieć, że w moim przypadku podczas webinarów, które ja prowadzę, ten współczynnik konwersji to jest około 10%. Dodatkowo te osoby, które konwertują w ramach tych wszystkich działań follow-upowych, to jest dodatkowe około 7 do 8%, czyli mogę punktów procentowych, czyli mogę powiedzieć, że około 17-18% osób konwertuje na te indywidualne spotkania. Oczywiście te webinary muszą być odpowiednio przygotowane. Nie na każdym webinarze ja taki call to action uruchamiam. To są webinary, które są przygotowane dla węższej grupy osób, które mają już bardziej sprecyzowane potrzeby. Wtedy oczywiście łatwiej jest też o konwersję. Tak wygląda to miejsce, w którym można umówić spotkanie. Uczestnik wybiera sobie po prostu godzinę, która mu odpowiada i wypełnia krótki formularz i potwierdza tą godzinę. To jest bardzo skuteczne, ponieważ użytkownik sam wybiera datę i godzinę, dostaje potwierdzenie, obie strony mają blokadę w kalendarzu, o wiele łatwiej jest doprowadzić do takiego spotkania.
I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że zainspirowałem Cię i zachęciłem do wypróbowania webinarów jako narzędzia do umawiania spotkań handlowych, ponieważ z własnego doświadczenia wiem, że to jest jedno z bardziej skutecznych narzędzi do kontaktu już jeden do jednego, czyli przejścia z tego etapu edukacji do etapu klasycznej sprzedaży.
A ja oczywiście zapraszam Cię też na kolejne odcinki naszego kanału Business Toolbox, gdzie pokazuję więcej narzędzi i taktyk marketingowych oraz sprzedażowych. Pozdrawiam.